No dzisiaj no, praktycznie zagrało wszystko. Mieliśmy dzisiaj bardzo dobrą zagrywkę, która po prostu bardzo mało błędów w zagrywce, odrzucających od siatki. Dobrze to nam pozwoliło oczywiście zagrać dobrze blokiem i dużo piłek obronionych, także no, te dwa elementy, jak, jak są w jednej w parze, idą, idą, idą w parze, to po prostu pozwalają na zwycięstwo w każdym meczu. Graliśmy dwa spotkania u nich pięć setów, to po prostu pozwala nam już troszkę jakby do, trochę sporo informacji do, do, dostarcza, także no, staraliśmy się to realizować to taktycznie i to wszystko wychodziło. Gramy po prostu jak najdłużej, staramy się jak najwięcej ugrać, gramy sportowo, także no, nasz cel no, to po prostu do końca grać aż do ostatniej rundy, czyli do, do turnieju finałowego o pierwszą ligę.
No jesteśmy zadowoleni, no jak widać po wyniku był to wynik trzy zero, ale wcale nie, odz- nie odzwierciedla on, że on był bardzo łatwy. Był to trudny mecz, ale zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Wydaje mi się, że głównym elementem, którym zdecydował o wygranej, była zagrywka nasza mocna, która pozwoliła nam odrzucić rywali od siatki i, i, i ustawić szczelny blok. No naszym celem jest grać jak najdłużej, no powiem tak, ja osobiście gram trzeci raz w playoffach i ani razu nie udało mi się awansować do, do turnieju półfinałowego. Mam nadzieję, że do trzech razy sztuka.